Witam, nazywam się Wojciech Kumorowski i poprowadzę dla Państwa film prezentujący zastosowanie rozszerzonej funkcjonalności Status w bazie VIES w wersji 12.3 enova365. Na początku przejdźmy na listę kontrahentów w module CRM. Podnieśmy formularz przykładowego kontrahenta. Po naciśnięciu Status w bazie VIES dostajemy informację, czy dany podmiot jest aktualnym podatnikiem VAT w bazie VIES, a ostatnia informacja o weryfikacji wyświetlana jest w polu Podatnik VAT na zakładce Ogólne w formularzu kontrahenta. Kliknijmy OK. Dodana jest nowa zakładka Historia statusu VAT, w której zapisywana jest informacja o weryfikacji danego kontrahenta. Klikamy Zapisz i zamknij. W wersji 12.3 enova365 na liście kontrahentów rozszerzono również możliwość weryfikacji zbiorczej liczby kontrahentów. Zaznaczmy zatem kilka wybranych podmiotów na liście. Następnie klikamy Czynności, Status w bazie VIES. Dostajemy informację, dla ilu podmiotów zweryfikowaliśmy status w bazie VIES. W tym przypadku dla 4. Klikamy OK. Czynność ta zadziała analogicznie jak w przypadku pojedynczego sprawdzenia wybranego podatnika. Chciałbym teraz przedstawić zastosowanie weryfikacji podmiotu o status VAT w module Handel. Przejdźmy zatem do modułu Handel, następnie Sprzedaż, Faktury sprzedaży. Dodajmy nową fakturę. Po otwarciu formularza dokumentu handlowego dodano pole Status VAT kontrahenta podczas definiowania dokumentu handlowego. Dzięki temu podczas wystawienia faktury będzie możliwość podglądnięcia aktualnego statusu VAT kontrahenta. Wypełnijmy zatem dane do faktury. Podajemy kontrahenta. Klikamy OK. Jak widzimy, automatycznie zostało wypełnione pole po wskazaniu kontrahenta. W tym miejscu możemy podglądnąć, czy dany kontrahent wybrany na dokumencie sprzedaży jest aktualnym podatnikiem VAT.
Ostatnim elementem prezentacji filmu jest przedstawienie zastosowania weryfikacji statusu VAT w module Księgowość. Chciałbym przytoczyć nowelizację przepisów ustawy o podatku od towarów i usług. Od 1 stycznia rozszerzyła katalog czynności rozliczanych w ramach procedury odwrotnego obciążenia o m.in. usługi budowlane. Aby usługi budowlane podlegały procedurze odwrotnego obciążenia, należy spełnić przesłanki podane w artykule 17 ustawy 1 punkt 8 ustawy o VAT. Rozszerzenie katalogu czynności objętych procedurą odwrotnego obciążenia spowodowało, że podmioty, wprowadzając dokumenty związane z usługami budowlanymi, zobligowane są do sprawdzenia, czy kontrahent jest czynnym podatnikiem VAT. Przejdę zatem do ewidencji dokumentów, a następnie dokumenty. Dodajmy nowy zakup. Podczas definicji dokumentu zakupu dodana została cecha, która zwraca nam aktualny status podmiotu VAT wybranego w polu podmiot na formularzu zakupu. Wybierzmy zatem podmiot. Jak widzimy, w polu status VAT zostaje wyświetlona informacja, czy dany podmiot jest aktualnym podatnikiem VAT, czy nie. To wszystko, co chciałem Państwu przedstawić w tej prezentacji odnośnie czynności status w bazie VIES. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam, Wojciech Kumorowski.